Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o piłce nożnej amatorskiej. Moim gościem jest Patryk Płomiński, prezes Ostrowskiej Ligi Piłki Nożnej Amatorskiej. Witam cię serdecznie, Patryk.
Witam serdecznie.
Patryk, w ostatni weekend listopada skończyliście rozgrywki ligowe tej jesieni. To był chyba bardzo intensywny rok dla was wszystkich, opóźniony trochę przez pandemię. Pokończyliście poprzedni sezon, rozpoczynaliście od razu ten nowy. Powiedz, jakie były właśnie największe problemy, z jakimi musieliście się zmagać w czasach pandemii?
E, tak, jak mówisz, nie był to dla nas łatwy rok, zwłaszcza że zakończyliśmy przez wakacje poprzedni sezon, od września już startowaliśmy z kolejnym sezonem, więc ilość wyzwań, która przed nami stała tak naprawdę bez żadnej przerwy, żeby zamknąć nowy sezon, uruchomić od razu automatycznie nowy sezon, no było mnóstwo. Wspaniała praca koordynatorów, którzy dali radę, no i udało nam się tym ostatnim weekendem zamknąć rozgrywki Play Arena w tej, w tej rundzie tego kolejnego nowego sezonu. Problemy, które, z którymi borykaliśmy się, no to oczywiście pandemia koronawirusa, która wszystkim pokrzyżowała plany, ale u nas to też były przypadki zawodników w kwarantannie, zawodników, którzy zostali wykluczeni z, z udziału w rozgrywkach. My byliśmy w stałym kontakcie z kapitanami, którzy na bieżąco, tydzień po tygodniu informowali nas o stanie zdrowia swoich zawodników. Jeżeli tylko był sygnał, że zawodnik jest w kwarantannie, to automatycznie mecz tej drużyny był od razu przekładany na inny termin. Nie było mowy o tym, aby osoba, która źle się czuje bądź też jest na kwarantannie, mogła rozgrywać mecz. Tak, postanowiliśmy, że wtedy wykluczamy całkowicie cały zespół, aby nie doszło do jakiejś, do jakiejś sytuacji, że zaraz całą ligę będziemy musieli zamknąć, bo, bo mieliśmy jakąś nie, bo mieliśmy jakiegoś nieodpowiedzialnego zawodnika czy nieodpowiedzialną drużynę, która tak postąpiła. Więc tutaj chapeau bas dla wszystkich drużyn, bo, bo, bo wszyscy wykazali się wyrozumieniem dla nas, jak i dla rozgrywek. Każdy chciał grać, więc pilnowaliśmy tego sobie wzajemnie. No i to, to się udało, bo przełożyliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, około dziesięć jedenastu spotkań, ale udało się je w późniejszych terminach nadrobić i tak naprawdę można powiedzieć, że z bilansem około pięciu spotkań przechodzimy na, na kolejny rok tych spotkań przełożonych, spowodowanych tymi, tymi izolacjami naszych zawodników.
Czyli można powiedzieć, że tak naprawdę borykaliście się z takimi samymi problemami jak profesjonalne ligi, bo przecież widzimy, co się dzieje chociażby w Ekstraklasie, w niższych ligach piłkarskich, że te mecze są przekładane właśnie z tego samego powodu, co, co ty mówisz, a, a tam są non-stop badania. Wy tak naprawdę samo jakby, można powiedzieć, sami dbaliście o siebie, tak?
Tak, każdy pilnował, każdy pilnował swojego stanu zdrowia. Wiem, że nawet kapitanowie bacznie obserwowali to w swoich drużynach. Nawet jeżeli drużyna miała we wtorek czy tam w środę jakiś trening na Orliku, to jeżeli któryś z zawodników zgłosił, że się źle czuje, to automatycznie miał już nie przychodzić na ten trening, aby nie, nie narazić swoich kolegów na, na ewentualne zarażenie bądź też, bądź też wykluczenie z rozgrywek, czy też z pracy, bo to też są ludzie, którzy na co dzień pracują, więc też dbali o swoje zdrowie i to, mi, to za co mogę im podziękować, to właśnie to, że pilnowaliśmy wszyscy siebie wzajemnie w tych trudnych czasach, ale udało się rozegrać naprawdę mnóstwo spotkań, no i jestem z tego zadowolony, tak jak cały zespół, który naprawdę wykazał się mnóstwem cierpliwości, no i, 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 i tej ciężkiej, bo ciężkiej pracy związanej z obsługą tych rozgrywek.
Latem to jeszcze w miarę wszystko szło, bo tak naprawdę był, było w miarę spokojnie, życie prawie się toczyło normalnie, ale tak jak ruszaliście do tej rundy jesiennej, kiedy później nastąpiła jakby ta druga fala pandemii, to tak trochę z duszą na ramieniu każdego weekendu przyjeżdżaliście na boiska zobaczyć, jak to wszystko wygląda i, i, i czy to się wszystko uda, bo cały czas groziła gdzieś tam groźba jeszcze bardziej drastycznego lockdownu niż tego, którego doświadczyliśmy.
Hmm? Hmm? Tak, dokładnie. To, to był ciężki czas, bo tak naprawdę my, my terminarz już mieliśmy z góry ułożony, tak naprawdę zatwierdzony przez nas, że tak będziemy grali zgodnie z terminarzem, ale życie też weryfikowało to, bo tak naprawdę czasami w piątek musieliśmy podjąć decyzję o tym, czy będziemy grali, czy nie będziemy grali, bo, bo, bo czekaliśmy też na decyzję rządu, który, który tę konferencję miał już w czwartek, w piątek, to różnie, my też musieliśmy się do tego dostosować, ale na szczęście udało się rozegrać tych meczy naprawdę sporo, więc jesteśmy zadowoleni. No i, no i, no i te wszystkie rozgrywki, które organizowaliśmy, poszły, można powiedzieć, zgodnie z planem. Dostosowaliśmy się do wszystkich reżimów sanitarnych. Oczywiście dezynfekcja była na Orliku przed wejściem zawodników. Oczywiście były strefa wejścia, wyjścia zawodników z, z obiektu. Mieliśmy dwie bramy otwarte, tak aby te drużyny nie miały albo miały ze sobą jak najmniejszy kontakt podczas tych rozgrywek, więc myślę, że jak, jako amatorzy to chyba, da, chyba zawodnicy dali radę.
Amatorzy, ale profesjonalnie zorganizowaliście. Ale jeszcze, Patryk, właśnie zapytam o tą kwestię sportową. Czy właśnie z racji tego, że, że te rozgrywki odbywały się w takim, a nie innym rytmie, pewnie niektórzy zawodnicy byli wyłączani siłą rzeczy z tych rozgrywek, czy sypnęły te rozgrywki jakimiś niespodziankami?
Jeszcze raz mogę tą końcówkę prosić?
Czy sypnęły niespodziankami te, te rozgrywki?
Czy sypnęły? Oczywiście i to już w pierwszej lidze. W pierwszej lidze zespół Beniaminka, zespół Young Stars, który awansował dopiero co z drugiej ligi do pierwszej. W tym momencie jest liderem pierwszoligowych rozgrywek. Chłopacy, jeden z najmłodszych, jak nie najmłodszy zespół naszych z rozgrywek, a, a teraz dominuje w rozgrywkach pierwszej ligi, stawając na pierwszym miejscu ex ex aequo z drużyną Citroën Szczukowski, więc to pokazuje, że te rozgrywki będą na pewno, na pewno bardzo ciekawe. No i takich niespodzianek niech będzie jak najwięcej. W drugiej lidze podobna sytuacja. Drużyny, które awansowały z trzeciej ligi do rozgrywek drugiej ligi, mamy, mamy je na pozycjach lidera Forever Inox oraz Madbud Print Wizards Team. To są zespoły, które z trzeciej ligi weszły dopiero do drugiej ligi i oni już dominują tą ligę. W trzeciej lidze na lider, liderem jest W K S, zespół W K S Węgry, zespół, który w poprzednich latach w trzeciej lidze utrzymywał się na pozycji osiem dziesięć, a teraz dominuje tą ligę, więc to pokazuje, że te rozgrywki chyba nie poszły, nie poszły tym ludziom w tą złą stronę, a jednak ten, jednak ten aspekt sportowy i ta chęć rywalizacji pokazała, że tak naprawdę ta tabela może być obrócona do góry nogami i te niespodzianki myślę, że są mile widziane.
W ostatni weekend listopada graliście tą ostatnią kolejkę tej rundy jesiennej, jednocześnie zbierając dary w tej akcji, która normalnie się odbywa jako turniej osobny, czyli świąteczna paczka z Olpna. Jej jako osobnego turnieju nie uda się w tym roku zorganizować z uwagi na pandemię, ale tak naprawdę odzew drużyn był jak zwykle, jak co roku duży.
Mhm. Tak, od pięciu lat organizowaliśmy turniej Świąteczna Paczka z Olpna. Co roku ostatni weekend listopada, bądź też pierwszy najbliższy termin w grudniu weekendowy, który mogliśmy zagospodarować tym, tym turniejem świątecznym. Był organizowany no, w tym roku, tak jak wiemy, no, plany turnieju nam pokrzyżował wirus, no i nie udało się, nie będzie możliwość organizacji tego turnieju, ale wyszliśmy z inicjatywą tego, że zrobimy akcję spontaniczną Świątecznej Paczki z Olpna, podtrzymując tą tradycję, no i organizując to w trakcie trwania ostatniej już kolejki ligowej w tym roku i to się udało, bo tutaj zawodnicy drużyny nie zawiedli, tych darów mamy bardzo dużo, tak naprawdę na dwu-, trzydniową akcję, bo podjęliśmy piątek, wrzuciliśmy komunikat informacyjny do kapitanów, publiczną wiadomość na naszym kanale facebookowym. No i odzew był niesamowity. W sobotę już pierwsze dary do nas spływały, w niedzielę kolejne paczki doszły, tak więc drużyny po raz kolejny pokazały, że Olpna to również jest pomoc charytatywna tym najbardziej potrzebującym, a tutaj mamy tych ostrowian, którzy, którym te dary, miejmy nadzieję, w święta się przydają do stworzenia jakichś potraw przy stole wigilijnym.
W styczniu zawsze gracie z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, w lutym gracie dla schroniska. Coś wiadomo na temat tych charytatywnych turniejów, czy uda się je zorganizować właśnie w, w nowym roku?
Po ostatnim komunikacie premiera i po ostatnim, po ostatnim rozporządzeniu, które zostało wydane, ilość osób w imprezach sportowych, czyli wydarzeniach sportowych została po raz kolejny ucięta z dwustu pięćdziesięciu osób do stu pięćdziesięciu, jeżeli dobrze teraz pamiętam, tak, stu pięćdziesięciu osób. Tak więc znowu, znowu pod górkę to wszystko nam idzie. Planujemy, tak, chcemy zorganizować ten turniej. Szkoda, bo to nasza już dziesiąta edycja byłaby Olpna dla WOŚP, taki jubileusz dziesięciolecia. Chcieliśmy to naprawdę uczcić mega, mega dużym turniejem, ale no, będziemy musieli to przełożyć na przyszłość, aby zorganizować, powrócić do tego jubileuszu i, i świętować to dziesięciolecie. Natomiast będziemy przygotowywali się do tych turniejów tak jak co roku, natomiast w jakiej formie? Tego jeszcze nie wiemy. Czekamy na potwierdzenie możliwości gry na halach sportowych, żeby ten turniej mógł się odbyć. Oplan- planujemy nasz, nasze, nasze bezpieczeństwo, tak? Czyli spra- sprawdzamy, jakie możliwości mamy organizacji tych turniejów, jakie powinniśmy zachować zasady bezpieczeństwa podczas organizacji takich turniejów, no bo wiemy, że na naszych turniejach średnio bierze około czterdziestu drużyn, czterdziestu drużyn, no a czterdzieści drużyn w tym momencie jest nierealne, aby wpuścić na, na jedną halę w, w jakimś tam nawet odstępie czasowym, więc być może uda nam się te kwalifikacje zorganizować na dwóch halach w Ostrowie Wielkopolskim, a sam finał będzie po prostu organizowany na jednej hali. Natomiast czy pozwolą nam na to przepisy i rozporządzenia, które są wprowadzane? Trudno mi powiedzieć, natomiast będziemy chcieli na pewno organizować dziesiątą edycję Olpna dla WOŚP, no i już jedenastą edycję Olpna Zwierzakom. Dla zwierzaków graliśmy już od jedenastu lat i chcemy tę tradycję podtrzymać. Czy będzie taka możliwość? Wszystko tak naprawdę okaże się prawdopodobnie na początku, na początku stycznia, a być może jeszcze w końcówce grudnia, bo gdzieś tam ta konferencja premiera zaplanowana jest na koniec tego roku, więc może wtedy już będziemy mieli informację, że te obostrzenia zostają troszkę, troszkę jeszcze bardziej poluzowane, przynajmniej dla sportu.
Tym bardziej, że wy tak naprawdę nie, nie kumulujecie nigdy pełnej hali, tak jak mówisz, czterysta osób może grać, ale to jest rozłożone, bo tak naprawdę gracie grupowo, te godziny są rozłożone i to jest maksymalnie cztery drużyny w danym momencie, czyli to jest raptem gdzieś w granicach no pięćdziesięciu może osób, nie?
Mhm.
Zdecydowanie to idzie jakoś wszystko porozkładać czasowo, żeby te zespoły też nie miały takiego kontaktu ze sobą.
Tak, dokładnie. Już właśnie z Darkiem Starczanem analizowaliśmy tą sytuację, dlatego że Tak jak, tak jak mówisz, że my mamy rozłożone to grupowo, czyli jedna grupa, dopiero przychodzi druga. Tak stosowaliśmy to od wielu lat ze względu na ilość drużyn, które brały udział u nas w turniejach i w tym przypadku może być ta sama sytuacja, że będziemy mieli cztery zespoły, natomiast później my nie mieliśmy nigdy jakiejś tam większej przerwy niż pięć do dziesięciu minut między zmianą tych grup. W tym przypadku na pewno będzie musiała być to większa, większa przerwa ze względu na to, że będziemy na pewno musieli um, tą halę, tą halę przewietrzyć, żeby ta cyrkulacja powietrza na tej hali mogła chociaż w minimalny sposób ulec zmianie pomiędzy tymi grupami, więc staramy się analizować i przygotowywać ten nasz schemat działania podczas próby organizacji tych turniejów, tak aby też przekonać dyrekcję szkół, że to wszystko będzie zgodne z zasadami, bezpieczne przede wszystkim dla nas, jak i dla wszystkich uczestników.
Powiedz jeszcze na koniec, Patryk, jak wyglądała rywalizacja właśnie na arenie tej krajowej, bo międzynarodowej w tym roku nie było w Play Arenie, w tych, tych rozgrywkach, ale w krajowej, jak Ostrów wypadł na tym tle?
Tak, tu myślę, że możemy być dumni z zespołów, z zespołów naszych dwóch, które awansowały po raz pierwszy w historii Play Arena, czyli my jesteśmy w strukturach Play Arena od dwa tysiące dziesiątego roku i po raz pierwszy w historii zespół O Z M Outsiders Nowe Skalmierzyce oraz Oktagon Ogrodek Team Ostrów Wielkopolski. Te dwa zespoły znalazły się w gronie szesnastu najlepszych zespołów w Polsce, z czego naprawdę jestem dumny, bo chłopacy pokazali podczas kwalifikacji charakter i naprawdę, naprawdę, naprawdę dla nas to był ogromny sukces. Myślę, że dużą niespodzianką było to, że awans, awans do wielkiego finału po raz pierwszy osiągnął zespół mistrza, czyli O Z M Outsiders, bo to zespół raczej poziomem sportowym powiedziałbym, że ciut gorszy od Oktagonu, natomiast na arenie, na arenie ogólnopolskiej to zespół O Z M Outsiders okazał się lepszy i miał zdecydowanie większą liczbę punktów do wyjścia do tego finału krajowego i to im się udało. Udało się tym dwóm zespołem, o którym mówiłem i naprawdę jesteśmy z nich bardzo dumni. Oczywiście nie udało się zdobyć medalu Mistrzostw Polski, natomiast to, że znaleźli się w samej szesnastce, to jest dla nas ogromny sukces i myślę, że te zespoły ponownie w kolejnych latach będą chciały jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej wykazać się tą, tym aspektem sportowym, osiągając może lepsze wyniki. Dla nich to też było przetarcie, spotkać się w finale Mistrzostw Polski z, pośród szesnastu najlepszych drużyn w Polsce, z tak naprawdę po, blisko półtora tysiąca drużyn grających w rozgrywkach Play Arena, więc myślę, że to jest sukces dla takiego miasta jak Ostrów Wielkopolski.
Powoli będziemy kończyć. Myślę, że takim życzeniem świątecznym, noworocznym dla całego środowiska Olpna będzie ten powrót do normalności. Chyba sobie wszyscy życzymy tego, żeby te rozgrywki normalnie ruszyły na wiosnę z powrotem, żebyście dograli w normalnych terminach, bez konieczności tych przerw, bez konieczności tych pauz, żeby to wszystko wróciło do normalności, bo chyba już wszyscy stęskniliśmy się za tym.
Tak, wszyscy się stęsknili, stęskniliśmy za tym i no i na pewno, no i na pewno chcielibyśmy, żeby na boiska nasze również przychodziły rodziny z dziećmi, bo tego nam brakuje. My zawsze, zawsze na tych meczach drużyn mieliśmy rodziny, dzieci, matki przychodziły swoimi dziećmi, aby zobaczyć, jak ojciec gra w piłkę, czy też kibicować swoim partnerom, więc tego nam brakuje i życzymy sobie tego na nowy rok, żebyśmy wrócili do normalności. Oczywiście mamy piękną arenę Ostrów, gdzie K P R Ostrovia i B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski musi jak na razie grać bez publiczności, więc życzymy sobie i całemu środowisku sportowemu, abyśmy wrócili do normalności wraz z kibicami i um, korzystając jeszcze z Z, z tego, że możemy nagrywać ten materiał, dziękuję waszej redakcji za to, że byliście z nami przez cały rok, no i dziękuję ambasadorom, którzy tak naprawdę wkładają swoją pracę w rozgrywki, te nasze rozgrywki, przykładając się do jak najlepszej organizacji tej ligi, a zawodnikom tego, że ten aspekt sportowy pozostał numerem jeden w tych rozgrywkach.
Dziękuję Ci, Patryk, serdecznie za rozmowę i jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego na ten nowy rok, który powolutku, powolutku się do nas zbliża, żeby ten powrót do normalności stał się wreszcie rzeczywistością. Ja Państwu dziękuję serdecznie za uwagę. Moim gościem był Patryk Płomiński. Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.